Cześć, z tej strony Piotrek, witam Was serdecznie. A u nas dzisiaj troszeczkę będzie inny vlog, ze względu na to, że tutaj mamy jakiś wyciek. I tutaj jak widzicie już ciągnik częściowo przygotowałem, bo tutaj jest umyty, koło zdjęte. Wyciek mamy gdzieś tutaj stąd, prawdopodobnie ze złączki pod pompą. Także pierwsze co będę musiał zrobić, to muszę wykręcić schodek, tu ten kawałek tego elementu plastikowego błotnika, zbiornik paliwa i wtedy będę miał dojście tutaj do pompy. No i będę wtedy wiedział dokładnie, skąd nam, że tak powiem, zaczęło to cieknąć. Tu też dzwoniłem do kolegi Tomasza i on mi podpowiedział, że prawdopodobnie będzie to ze złączki. Jeżeli będzie gorsza wiadomość, to jakiś uszczelniacz, ale mam nadzieję, że będzie to tylko złączka. Także co, zabieramy się za rozkręcanie i zobaczymy, co dokładnie się stało. Wszystko już tutaj żeśmy rozkręcili i na, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, że olej podcieka stąd. Tu już też kontaktowałem się do Tomka i Tomek powiedział, że najprawdopodobniej walnął po prostu o-ring. Zaraz tutaj zmywaczem e, wszystko to umyję i zaraz będziemy po prostu wiedzieć, jak tak to po prostu rozkręcamy, jedziemy do Siedlec po o-ring, zakładamy i dalej możemy w robotę. Ja to też sobie o przewody pozabezpieczałem, żeby tam nic nie wpadło, żadnego brudu, bo wiadomo jak to jest. Nie chcę, żeby tam jakieś zanieczyszczenia wpadły. Mam nadzieję, że to się okaże, że to jednak będzie ten o-ring, byłbym bardzo zadowolony. No i co? Czyścimy, rozkręcamy i jedziemy. Jak widzicie, pompa wymontowana. Jednak okazało się, że nie z tego o-ringu na górze podciekało, tylko pękł o-ring, który tutaj yy, łączy się tutaj z ciągnikiem. Pompa już jest yy, wykręcona. I tutaj jak widzicie, o-ring jest przerwany i dlatego po prostu puszczało olej. Ja teraz po prostu będę musiał gdzieś taki o-ring dobrać. I składamy i dalej robimy robotę niestety. Nieraz takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że po wymianie o-ringu będzie wszystko dobrze.